Cześć, ja jestem CyDi i zapraszam was na pilotażowy odcinek serii Aż do zgonu. Serii, w której będę starał się dochodzić jak najdalej w grach. Najfajniej byłoby oczywiście je przejść do końca, ale wystarczy jeden zgon i to jest koniec. Nie ma restartu, nie ma powtórki, nie ma wczytania save'a. To jest koniec, szansa stracona. Bardzo często w dzisiejszych grach śmierć nie niesie za sobą żadnych zupełnie konsekwencji, bo cofamy się do punktu zapisu, który był 2 sekundy wcześniej. Często nawet gra nas nagradza pełnym zdrowiem, maną czy innymi rzeczami, co sprawia, że my jako gracz wręcz tej śmierci nie staramy się uniknąć, no bo po prostu nic na tym nie stracimy, co odbiera pewnej magii, pewnego napięcia, emocji właśnie z grania w tą grę. Nie mówię, że każda gra powinna być niezwykle trudna, szczególnie biorąc pod uwagę popularność takich gier jak Dark Souls, jak różnego rodzaju roguelike'i, w których przegrana często wiąże się ze stratą kilku, kilkunastu minut, czy nawet zmusza to gracza do rozpoczęcia wszystkiego od nowa. Ale nikt przecież nie zabrania nam samemu nałożyć sobie wyzwania. I w tej serii właśnie chciałbym podejmować się takich wyzwań w najróżniejszych produkcjach. Jest to taki materiał eksperymentalny, pomysł na tą serię chodził mi po głowie przez dobre, przynajmniej myślę 3 lata i zobaczymy, może zakończy się na jednym odcinku, a może stanie się to regularną serią. Dajcie znać, co sądzicie o tym pomyśle. Na pierwszy ogień dzisiaj weźmiemy sobie grę Mirror's Edge, w której będziemy biegać oraz skakać po dachach budynków. Zacznijmy grę. Zaraz jeszcze mniej więcej postaram się wytłumaczyć, o co chodzi. Zagramy sobie na poziomie normalnym, co może być złym pomysłem, ale ma to w końcu być wyzwanie. I tutorial to coś, co pominę, bo nie chodzi tutaj o poznawanie fabuły, całą grę już nagrałem na kanale właśnie pokazując historię tej gry. Tutaj chodzi o to, żeby było wyzwanie, żeby było napięcie, emocje z tego wynikające, że śmierć oznacza nasz totalny koniec. Mirror's Edge może nie być idealną grą na pierwszy odcinek tej serii, ponieważ jest to gra łatwa, ale jest to gra, w której bardzo, bardzo łatwo można zginąć. Ale jest to idealny przykład tego, co mówiłem na początku, czyli przykład gry, w której no właśnie śmierć nie kara, znaczy gra nie kara gracza za to, że popełni błąd, ponieważ cofa go po prostu o 2 sekundy, o 5 sekund, bardzo, bardzo niedaleko i wręcz gra wymaga od gracza tego, żeby przegrał kilka razy, zanim zrobi coś dobrze. Tak kwestia prób i błędów, gra nie prowadzi gracza za rączkę i co jest dobrą rzeczą, co jest jak najbardziej dobrą rzeczą, ale co prowadzi do tego, że często będziemy w grze umierać. Mi nie sprawiało to może wielkich problemów, gdy grę nagrywałem, bo grę już przeszedłem właśnie kilka lat temu w serii na kanale. Króciutkiej serii, bo gra jest króciutka, zajęło mi to 3,5 godziny, ale biorąc pod uwagę fakt, że na stronie, która liczy ogólne średnie statystyki czasu, jakie gry zajmują, czyli How Long to Beat, średnia długość, jaką Mirror's Edge graczom zajmowało, to 6,5 godziny. Więc mi to zajęło prawie dwa razy mniej. A są czasy nawet 10-godzinne. Sam widziałem różne let's playe z tej gry, gdzie no, śmierci było wiele i irytacji, frustracji było też wiele. A sam przechodziłem grę dwa razy. Za pierwszym razem, znaczy w sumie za oboma razami ginąłem trochę, bo zwykle mamy tutaj sytuacje takie, że zginiemy raz, nie wiedząc, co mamy zrobić, ale już za drugim razem, wiedząc idealnie, co mamy zrobić, nie sprawi nam gra żadnego, znaczy gra, dany moment, tak, nie sprawi nam żadnych problemów. Nacisnąłem shift, ale nie wyszło. Nie jestem pewny, gdzie teraz mam iść, prawdopodobnie tędy. Ostatnio ogólnie razy, gdzie tą grę przechodziłem, tak to serię nagrywałem na początku 2013 roku. Mam tu iść? Mam tu iść. A potem jeszcze raz grę przeszedłem w roku albo 2014, albo na początku 2015. Mam tu iść? Nie wiem. Właśnie jest napięcie, są emocje, bo naprawdę nie chcemy zginąć. Szczególnie gdy tutaj w nas strzelają, o i właśnie jestem strzał od śmierci. Więc postaram się poczekać. Niech zregeneruje mi się zdrowie. I idziemy dalej. Jest to gra, która właśnie jest łatwa, gdy zna się ją na pamięć. Ja jej zdecydowanie na pamięć. Doskakuj, o, wow. Właśnie coś, co zwykle nie daje żadnych emocji, no bo zginę, to nie ma problemu, ale tutaj nie chcę zginąć, absolutnie nie chcę zginąć i na tym polega magia właśnie permanentnej śmierci i rzucania sobie samemu wyzwań w różnych grach.
Dobra, zajmę się już tym.
No, historia mnie nie obchodzi, za dużo was tu, koledzy, jest. No, kilka minut za nami. Gra ogólnie trwa... Zależy. Można ją ukończyć bardzo szybko. Już się bałem, że nie doskoczę. Można ją ukończyć bardzo szybko, w ciągu godziny, dwóch, jeśli po prostu się biegnie cały czas do przodu, nie umiera się i tak dalej. Ale za pierwszym razem ten czas może się nawet z dwu- czy trzykrotnić. No i gra ma sporo cutscenek, które tutaj pomijam. Więc zobaczymy. Gdy gra ogólnie wyszła, to była nazwana grą bardzo oryginalną, ale jeśli chodzi o recenzje, były one jak najbardziej dobre, ale nie bardzo dobre. Nie była to gra nazwana idealną. <laughs> Takie momenty są straszne. Nie był to od razu z miejsca klasyk, gdzie z perspektywy dzisiejszej jest to gra uwielbiana przez graczy. Sequel był niezwykle wyczekiwany, ale pierwsza odsłona była często krytykowana za słabą historię i tutaj ciężko jest się nie zgodzić. Historia gry nie należy do najlepszych, ale gra też była krytykowana za to, że jest krótka.
Ale dzięki temu, że jest krótka i zawiera zaledwie... Jak mam to zrobić? Z góry skoczyć? Zawiera zaledwie 9 misji, 10 łącznie z prologiem. Okej. To każda z tych misji jest dobra, jest ciekawa, jest oryginalna i po prostu rzuca się w pamięć, tak zapada w pamięć, czego absolutnie nie zrobił we mnie sequel. Jedyne rzeczy, które pamiętam z Catalysta, to rzeczy negatywne, gdzie jedynkę zapamiętałem jako grę po prostu perfekcyjną, mimo tej słabej historii i kilku małych rzeczy, tak to ogólne. No każdy z poziomów praktycznie znam na pamięć, mimo że przeszedłem grę dwa razy. Może nie na pamięć, tak, ale no mam je po prostu w pamięci, bo takie są charakterystyczne.
Cholera.
To jest moment, którego nie znam do końca, bo pociski, szczególnie na poziomie normalnym, tak wystarczy, że przeciwnik nas 2 czy 3 razy trafi i umieramy po prostu, więc nie chcemy do czegoś takiego dopuścić. Widzę tutaj, gdzie mam iść dalej, ale właśnie gdy cały czas jesteśmy ostrzeliwani przez oddziały SWAT-u, no to staje się to wszystko dużo trudniejsze. Szczególnie, że jest tu też duża dawka losowości i... Halo, halo, cześć, dzień dobry.
Przez księgowość.
Windo, otwórz się. No z tej windy oczywiście kolejna armia, kolejny oddział. Mogę to rozwalić? Mogę? SWAT-u wyskoczy. Chciałem poczekać i pokazać, ale dopiero teraz ta winda się otworzyła. Dawaj. Ale właśnie, każdy poziom rzuca się w pamięć i... A, nie wiem, czy powiedziałem, tak? W grze jest pewna dawka losowości, jeśli chodzi o to, jak lecą strzały przeciwników, więc czasem robiąc to samo zginiemy, a czasem nic nas nie trafi. Nie jest to że wada tej gry, tak? Ale jeśli chodzi o na przykład materiał w tym stylu, który teraz nagrywam, często może się zdarzyć tak, czasem może zdarzyć się tak, że po prostu stanie się coś, nie będę miał szczęścia, trafią mnie 2 czy 3 pociski pod rząd i oznacza to po prostu mój koniec. Jak możecie zauważyć, na dole tak wyświetla się znaczek zapisu bardzo, bardzo regularnie. Skacz tutaj. No i tak, gra oryginalnie właśnie nie została nazwana jakoś idealną, ale po latach właśnie takie miano klasyka dostała. Bo to już minęło właśnie. Naprawdę nie dałeś rady, że to była taka duża wysokość. A po latach właśnie została zyskała miano takiej gry bardzo, bardzo dobrej. Szczególnie przez swoją oryginalność, tak?
I właśnie jedną z też częstych krytyk było to, krytyk właśnie oryginalnej gry, którą teraz sobie gramy, był brak otwartego świata. Zawróć się, bo nie rozpędziłem się, nie byłem pewny, gdzie muszę skoczyć. I żyję. Brak otwartego świata, tak? I w drugiej części dostaliśmy ten otwarty świat, tylko że był on nudny i
Biegnij, dziewczyno!
nie było tam miejsc, które właśnie zapadały w pamięć, miejsc ciekawych, tak? Tutaj każdy poziom jest dobrze, fajnie zaprojektowany i nie wiem, to jest dla mnie magia tej gry, tak? To jak, no przyjemnie się w nią gra, ten minimalizm, jeśli chodzi o audiowizualne aspekty gry. O, trudny skok się szykuje. Udało się, no może nie taki trudny. Ogólnie wszystko jest białe, poza właśnie małymi, znaczy małymi, no małymi elementami, tak? Jak na przykład tutaj, no droga, którą biegniemy, czy czasem jakiś wentylacja, która świeci się na czerwono. Ogólnie miejsca, do których musimy się udać. Nie rozpędziłem się, ale żyję. Miejsca, do których musimy się udać, które właśnie świecą się na czerwono, tak to sprawia, daje klimat pewien. Też muzycznie, raczej, może nie w tym momencie, ale muzyka w tle jest dosyć spokojna, nie mam pojęcia, co mam teraz zrobić. Szczególnie tak utwór, który można usłyszeć, nie, halo proszę, nie wiem, co mam zrobić. Utwór, który można usłyszeć na początku gry, czyli Still Alive, jest tak fantastyczny. Co mam zrobić? Chyba mam tam doskoczyć. Widzę coś czerwonego. Tylko ten helikopter strzela we mnie cały czas. Okej, boję się tego skoku strasznie. Nie zabijcie mnie. Nie zabijcie mnie, tu już jest droga dalej. Przetocz się, wejdź w te drzwi i chyba będziemy tutaj na chwilę bezpieczni. Nie, bo kolejny oddział SWAT-u po nas biegnie. Gra jest bardzo dynamiczna. Cały czas coś się dzieje ciekawego, cały czas gra rzuca nam nowe Mam tu iść? Mam tu iść. Nowe pomysły. I dzięki temu, że jest krótka, tak to cały czas gra się w nią przyjemnie i przez te 3, czy 2, czy 4 godziny, jakie gra zajmie, czy może 10 niektórym.
Możesz odetchnąć.
Znaczy nie wiem.
Co za bagno.
Nie wiem, czy jeśli ktoś bez przerwy umiera, to gra się w tą grę przyjemnie.
Nie wierzę, że Pope nie żyje. Co za cholerne miasto.
Dla mnie każde przejście, znaczy do tej pory było ich dwa, no, gra nie nudziła się przez ani sekundę.
Znałaś go? Otworzyłaś puszkę Pandory. Przejdź mostem przez bulwar i ruszaj na Centurion Plaza.
Warto jej słuchać, nawet robiąc takie wyzwanie, jeśli nie zna się gry na pamięć, tak, bo
Zbliżają się do ciebie radiowozy. Nie masz za dużo czasu.
będziemy wiedzieć, no, gdzie należy iść. Rozpędźmy się tutaj.
Właśnie w grze chodzi, ważnym elementem jest to, żeby trzymać tempo, a gdy trzymać flow, tak? Tylko że gdy trzymamy flow, to często wiele rzeczy możemy zrobić bezmyślnie, co prowadzi do śmierci, a tego nie chcę, więc czasem...
Próbują cię otoczyć, Faith.
O, tędy mam zaskoczyć, tak. Czasem, nawet jeśli będzie to oznaczało stratę tego flow, no to może to oznaczać, że dzięki temu przeżyję, że zatrzymam się, zobaczę, gdzie mam iść dalej, cofnę się, rozpędzę się i wtedy przejdę właśnie dalej. Dobra, to miejsce też pamiętam, fajny, fajny klimat jest, gdzie właśnie wszystko jest niebieskie, nadjeżdża policja, my musimy uciekać. Atmosfera tej gry jest niesamowita. Jest to bez wątpienia jedna z moich ulubionych gier.
Nabierz powietrza w płuca i biegnij, Faith.
Chociaż no,
Nie oglądaj się za siebie, Faith, tylko biegnij dalej.
tych ulubionych gier mam wiele, więc... Czy jest to moja jedna z 10 gier najlepszych wszechczasów?
Powinno być jakieś wyjście przy kładce dla pieszych na kolejnym placu.
Nie. Jedna z 50 bez wątpienia. No bo to może nie brzmieć jak dużo mam tu iść, błagam, nie mówcie, że miałem tam iść.
Clint zbliża się z drugiej strony, żeby cię wyciągnąć.
Nie mówcie, że miałem tam iść. Nie, tędy chyba przejdę, oj. To już był strach. Ale jak się grało w tych gier 1500, to ta górna 50 jest chyba jednak całkiem dobrym miejscem.
Uwaga, niebiescy na wprost.
Gdzie ci niebiescy? Ja tu widzę wszystko pomarańczowe, boję się. W grze można ogólnie walczyć. Można też strzelać z broni. Nie wiem, jak się broń nawet podnosi. Okej, podniosłem broń i zaraz ją porzuciłem. Ten stres, ta panika. Okej, wystarczył jeden strzał w głowę, żeby przeciwnika zabić. Nie trzeba chyba w grze walczyć. W ogóle włączyłem niechcący slow motion, czy tam tryb skupienia. Weźmy tą broń. Nie wiem, czy będzie ona nam potrzebna, ale chcę na spokojnie to wszystko robić.
W górę do kładki, tylko tak się przebijesz.
Żeby nie skończyło się to tym, że ktoś... Okej, z wami się nie biję. Od was po prostu uciekam. Bo nie wiem, czy w ogóle da się ich zabić. Jeśli da się ich zabić, to trzeba poświęcić kilkanaście celnych pocisków. A nie mam na to czasu, bo prędzej bym zginął właśnie w tym czasie, niż bym ich zabił. Winda nie działa. Wskakujemy na górę. Naprawdę byłbym pod wrażeniem, jakbyśmy na pierwszy odcinek właśnie dali radę całą grę skończyć.
Włączam Clint. Wyprowadzimy cię stąd, Faith.
Oczywiście szanse na to nie są największe, ale jest to jak najbardziej możliwe. No a jeszcze długa droga przed nami. Nie ma tu chyba... A właśnie, żeby w grze wyświetlało się, którą misję przechodzimy. No właśnie, jak mówiłem, w grze jest misji 9 czy 10. Ale prawdopodobnie skończyliśmy prolog i zostały 9 misji.
Co jest me?
Co jest Merc?
Drake znalazł scyzora.
Co jest Merc?
Siedzi na...
Coś, co sprawia, że często w grze umierałem, to właśnie wspinanie się po tych rurach, które potrafi być po prostu nieprecyzyjne, a fakt, że nasza bohaterka nie łapie się nich automatycznie, a musimy trzymać właśnie klawisz skoku, tak, żeby się złapać za różne rzeczy, można o tym po prostu bardzo łatwo zapomnieć, no i przez to zginąć. A tego byśmy oczywiście nie chcieli. Tak samo tutaj, gdy zrobimy przewrót podczas właśnie skoku, mam tędy iść? Mam nadzieję, że mam tędy iść. Gdy zrobimy przewrót podczas skoku, tak to nie tracimy prędkości oczywiście oraz nie dostajemy obrażeń właśnie od upadku. Tylko czasami z jakiegoś powodu ten ślizg się nie zrobi. To jest ogólnie bardzo trudny element, jeśli chcemy nie zginąć, ponieważ strzelają w nas ze wszystkich stron, a zaraz pojawią się snajperzy, którzy może nawet jednym strzałem mogą nas zabić. I chyba to zaraz się stanie. Błagam, błagam. Robimy węża. No a za zakręt. Za zakręt nie spowalnia się tak bardzo. Czy ja umieram? Mam nadzieję, że nie, ale zobaczymy.
Wyłaź z kanału.
Bo czym oczywiście tak tracimy kolory, gdy właśnie obrażenia, tak?
Dostępu
Poziom naszego zdrowia jest przedstawiany przez właśnie te kolory. I czym kolorów jest mniej, tym bardziej jesteśmy martwi. To jest fajny moment, jak taki szczurek sobie losowo przebiega. Fajny szczegół. Mogli twórcy tego nie rzucać, rzucili. Jest to fajne. Zawsze w takich scenach się boję, mimo że wiem, że gry są tak zaprojektowane, żeby w czasie różnych takich elementów interaktywnych nic nas nie mogło zabić. Ale jednak taka logiczna rzecz, okej, poświęcam swoje 15 sekund na otwieranie tego włazu, czy przekręcanie korby, czy coś. W tym momencie mogą przeciwnicy do mnie przyjść i mnie w plecy zastrzelić jednym strzałem celnym. Tak się nie dzieje, bo tak już są gry zaprojektowane, żeby... No to by mogło być trochę nie fair w stosunku do gracza. Byłoby to realne, ale nie fair. Ale ten strach pewien zostaje w takich momentach. I tu zaczyna się tak naprawdę trudność tej gry, bo będzie tu dużo miejsc, dużo skoków, które są trudne, dużo miejsc, gdzie musimy wykonać jakiś precyzyjny skok. Dodatkowo cały czas strzela w nas helikopter, co bez wątpienia nie ułatwia nam tego wszystkiego. Nie wiem, czy mam zrobić skok po ścianie, czy nie. Skok, rozpędzić się na ścianę, czy Czy nie? Nie wiem, czy skoczyć po prostu.
Ptaszyna odlatuje, chyba jest czysto. Właź do kanałów burzowych.
Odlatuje to dobrze. Nie wiem. Bo czasami jeśli zrobimy skok po ścianie, to ona nie złapie się za tą, no, belkę, tak? Czy za tą rurkę, czy jak to nazwać? Czerwone coś oznaczające drogę dalej. Czasem musimy skoczyć, czasami musimy biec po ścianie. Nie wiem, czy musimy biec po ścianie, czy skoczyć. Zaryzykuję. Znaczy, nieważne co zrobię, jest to 50-50, ale skoczę po prostu. Doskoczyłem, dobra. Cały czas słyszę ten helikopter. Czy on zlatuje do mnie? Nie wiem, słyszę go bardzo, bardzo blisko. Skaczę normalnie, okej. Tego się boję. Bo te łapanie tych rur jest po prostu nieidealne i można przez to łatwo zginąć. Teraz, gdy się staram i naprawdę jestem pod wrażeniem, że przetrwałem aż tyle tutaj. Dobra, skaczemy po prostu w taki sposób, skaczemy tutaj. Łap się, łap się, okej. Ja tak zawsze się boję, gdy jest moment łapania się tych rur, bo jeśli ktoś grał, to myślę, jest świadom tego, że bardzo często może się zdarzyć, że Faith, czyli właśnie główna bohaterka, jesteś pode mną, jesteś pode mną, po prostu z jakiegoś powodu się tego nie złapie. Na razie to na szczęście wychodzi. Dobra, otwieraj bramę. Brama znajduje się tam. Czy jest to plansza, moment, tak, który musimy zrobić w odpowiedniej ilości czasu? Niewykluczone, że ta brama zaraz się zamknie, jeśli nie zdążę. Zamyka się? No, na razie spokojnie się otwiera, więc nie ma czego się obawiać. Ja tak pamiętam wszystkie te momenty tej gry. Każdy jeden skok jest w pewien sposób charakterystyczny. Dodatkowo ta kolorystyka sprawia, że okej, tutaj jest wszystko na zielono i można to zapamiętać, tak? Byłem pewny, że tu mam skoczyć. Nie, w drugą stronę, tak, tam mam iść, okej. Pomyłeczka. Teraz to się otwiera? Okej, gdzie mam iść? Myślałem, że mam iść tutaj. I chyba mam iść tutaj, więc po prostu musiałem chwilę poczekać, aż to się otworzy.
Mam tu plany kanału. Wyjście chyba po drugiej stronie.
Tutaj też.
Raczej dość wysoko.
A nie jest łatwo, ponieważ tutaj wszędzie są snajperzy. A snajperzy w tej grze zabijają na strzała albo dwa strzały bardzo szybko, bez wątpienia. Gram na poziomie normalnym, więc jest to bez wątpienia inne niż na poziomie łatwym. Do tej pory poprzednie dwa przejścia gry były raz na łatwym, raz na normalnym poziomie trudności. Trudny albo nie istnieje, albo jest zablokowany, jeśli gra się na czystym save'ie. Ja wcześniej przechodziłem raz grę na wersji z płyty, raz grę na wersji bodajże originowej, teraz przechodzę grę na wersji steamowej.
Ruszaj się i nie miej nadziei, że niebiescy po ciebie nie zejdą.
Więc te save'y, no, nie są zapamiętane. Na pewno jakoś w okolicy premiery w tą grę zagrałem, ale jakoś nie skończyło się to tym, że grę przeszedłem. Z jakiegoś powodu, nie pamiętam dlaczego. Dopiero 5 lat od premiery, tak dobrze liczę? 2008, 9, 10, 11, 12, 13, tak? 5 lat. 4 dajmy, bo gra wyszła w listopadzie 2008, na PC w styczniu 2009. Bałem się tego skoku. Snajperzy są wszędzie, boję się. I dopiero sam ukończyłem ją w roku 2000... Łap się tego, okej. W 2013 w styczniu, gdy tą grę nagrywałem. Próbuję cię zdjąć, zdejmuję ciebie. Biorę snajperkę, sobie postrzelamy. Albo wyrzucimy broń. Nie wiem jak... Aha, naciśnij F. Wystarczy czasem poczytać. Chcę zdjąć tych snajperów, żeby po prostu... Już mierzył we mnie. Fajnie się tu strzela. Druga część usunęła z gry. Niechcący włączyłem slow motion. Bo jest pod przyciskiem R, tak? I tak to wychodzi. Dobra, rozpędzamy się i biegniemy dalej. O czymś mówiłem. Aha, że dopiero właśnie 4 lata od premiery w tą grę zagrałem i no byłem zachwycony. Jestem wystarczająco rozpędzony. Jestem! Nie byłem. Nie byłem. Tak teraz pokażę tylko, że ten skok jest banalnie prosty i coś potwierdzę, co mówiłem wcześniej, że gdy wie się coś, co trzeba zrobić, jest to banalnie proste, ale łatwo się pomylić, łatwo jest nie zauważyć czegoś, popełnić mały błąd, co oznacza śmierć. I tak, 20 parę minut bez śmierci to wynik nie najgorszy. W grze nie ma wielu momentów, gdzie jest faktycznie ciężko, ale jest dużo momentów, gdzie mały błąd oznacza śmierć. Może oznaczać śmierć i gdzie właśnie musimy przejść 100 małych, prostych rzeczy, no jest spora szansa, że raz zginiemy. Szkoda, ale tu sobie zakończymy. Aż do zgonu w Mirror's Edge zgon nastąpił, koniec filmu nastąpia. Dajcie znać, czy chcielibyście zobaczyć więcej filmów tego typu. Jeśli tak, to dajcie znać, w jakich grach chcielibyście mnie zobaczyć w tej serii. No i jeśli macie jakieś pomysły, jak prowadzić tą serię, jakieś rady, tego typu rzeczy, są zawsze mile widziane. Dzięki za oglądanie. To był pierwszy odcinek serii Aż do zgonu w grze Mirror's Edge. Do zobaczenia i cześć.